Ciężko pracujesz, rozwijasz się, masz wielkie cele, ale coś ciągle cię powstrzymuje? Masz wrażenie, że inni idą do przodu, a ty ciągle stoisz w miejscu. Może nawet zaczynasz się zastanawiać, dlaczego nie osiągam tego, czego chcę? Mam dla ciebie odpowiedź. W tym odcinku zdradzę trzy największe błędy, które sabotują twój sukces. A trzeci błąd to prawdziwy game changer, który zmienia wszystko. Zostań ze mną do końca. Pierwszy błąd? Perfekcjonizm. To jeden z największych wrogów sukcesu. Ile razy mówiłeś sobie, zacznę działać, kiedy będę gotowy. Jeszcze nie mam wystarczającej wiedzy. Poczekam na idealny moment. Brzmi znajomo? No właśnie. Prawda jest taka, że idealny moment nigdy nie nadejdzie. Najwięksi ludzie sukcesu zaczynali od miejsca, w którym byli, z tym, co mieli. Jeff Bezos stworzył Amazona w garażu. Nie czekając na idealne warunki, działał z tym, co miał. Co z tym zrobić? Zacznij teraz, zanim poczujesz się gotowy. Nawet jeśli popełnisz błędy, to będziesz uczył się szybciej niż ktoś, kto tylko planuje i analizuje. Drugi błąd? Strach przed porażką. Czy zdarzyło ci się kiedyś pomyśleć, a co jeśli mi się nie uda? Co powiedzą inni? Nie chcę wyglądać jak idiota. Wiesz, co robią ludzie sukcesu? Przestają traktować porażki jako porażki. Zaczynają traktować je jako lekcje. Przykład. Thomas Edison, zanim wynalazł żarówkę, miał ponad dziesięć tysięcy nieudanych prób, ale zamiast się poddać, powiedział: nie poniosłem porażki. Po prostu znalazłem dziesięć tysięcy sposobów, które nie działają. Co z tym zrobić? Zmień sposób myślenia. Porażka to nie koniec. To część procesu. Jeśli nigdy nie przegrywasz, to znaczy, że w ogóle nie próbujesz. I w końcu trzeci błąd. Ten, o którym prawie nikt nie mówi, ale który może całkowicie zablokować twój sukces, twoje otoczenie. Pomyśl o tym. Jeśli spędzasz czas z osobami, które ciągle narzekają, nie mają ambicji i nie wierzą w sukces, to co się dzieje? Twoje myślenie automatycznie dostosowuje się do ich poziomu. Ludzie sukcesu wiedzą jedno. Jesteś średnią pięciu osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Jeśli otaczasz się ludźmi, którzy cię inspirują, motywują i wierzą w twoje możliwości, twój rozwój przyspiesza jak rakieta. Co z tym zrobić? Ogranicz kontakt z osobami, które ciągną cię w dół. Znajdź mentorów, nawet jeśli to tylko przez książki, podcasty czy YouTube. Zacznij spędzać więcej czasu z ludźmi, którzy cię inspirują.
Podsumujmy. jeden. Nie czekaj na idealny moment. Zacznij działać teraz. dwa. Nie bój się porażki. Traktuj ją jako część drogi do sukcesu. trzy. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają i inspirują. Teraz mam dla ciebie wyzwanie. Napisz w komentarzu, który z tych błędów najbardziej cię dotyczy. I co zrobisz, żeby go pokonać? Jeśli ten film był dla ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów o rozwoju i sukcesie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętaj, sukces jest bliżej niż myślisz.